Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Zielony. Jak widzicie, za mną rozpościera się cały nasz piękny Mooncraft. Wracamy tutaj dosłownie na kilka odcinków, jeżeli nie na jeden. Jak wiadomo, będę niedługo zaczynał znowu budować naszego Skyblocka. Dlatego przenosimy się na chwilę na Mooncrafta. I też chciałem w sumie spróbować zagrać w inne gry, ale szczerze wam powiem, że nie wiem jeszcze, czy one się do końca pojawią. Czas pokaże. W każdym razie na pewno przynajmniej jeden odcinek z Mooncrafta się pojawi. No, czyli ten. Ale też chciałem zacząć taką miniserię, można powiedzieć, eksperymentów, coś takiego. Przynajmniej tak nazwałem świat, na którym mam to robić. Czyli to jest mianowicie to, co widzieliście na poprzednim filmie, czyli pojedynek mobów, co nie? Więc w tym czasie chciałbym zrobić ich jeszcze trochę więcej. No i później myślę, że już się wyrobię ze Skyblockiem numer 2. Będziemy mogli na spokojnie rozpocząć sobie tą naszą kolejną przygodę w naszym świecie. Dobra. W poprzednim odcinku z Mooncrafta, to było bardzo dawno temu, ale to zapamiętałem, co jest ciekawe. Mówiłem, że będę budował pomnik dla Pepe. Dlatego zrobimy to dzisiaj. No i co? Chyba będę powoli startował z tym. Mam tutaj piękny dioryt, który mi do tego... O! Zombie mały. Co on tu robi? Może użyję trochę tarczy. Kurde, strasznie mam lagi na tym Mooncrafcie. Muszę wam powiedzieć. Tylko tak mi średnio idzie. O, jeszcze drugi. O, ale go wywaliło. Chłopa. Dobra. Muszę sobie szybko założyć tutaj drugą tarczę zapasową. Gdzie jest ten gówniak? Okej, tamtego szkieleta gdzie bić wilk. Co w sumie widzieliście też ironicznie w poprzednim odcinku. Co jest? Obydwaj umarli? Nie, chyba tylko szkielet, tak. Okej. Jeśli słyszę tego typa małego. No, jest.
Dobra. Mam nadzieję, że żaden chłop mi tu jeszcze nie przyjdzie. A chyba stąd mi przyszli, dlatego że tutaj mam tak słabo dość oświetloną tą górę. Z tego co widzę. <clears throat> Ja mam też chrypkę dzisiaj. A to z powodu alergii, także tylko informuję, jakby coś było nie tak z moim głosem. Dobra. Myślę, że dalej nie ma potrzeby oświetlać. Tutaj jeszcze postawię pochodnie. I chyba będę tutaj budował główkę Pepe. Tak mi się wydaje. Może tutaj. Tu jest ładnie. Taka podstawka, co nie? Z tego. Na F5 to może będzie kapkę lepiej widać. No, troszeczkę. Dobra, w takim razie ja odpalam chyba timelapsa i zabieram się za budowanie. No i dobra. Ten posąg jest już, można powiedzieć, skończony. Nie jestem z niego za bardzo dumny, ale czas na reakcję samego Pepe. Ciekawe, jak zareaguje nasz kochany piesek. Może sobie wstanie Pepe. Już nam zaszczekał. Dobra. Pepe, chodź tu. Jak możesz. O, ale szybki z ciebie pies. Dobra. Chodź, Pepe, chodź. Okej. I stańmy sobie tutaj może, albo tam było lepiej, co nie? No i co, Pepe, jak ci się podoba twój posąg? Wyglądasz bardziej w nim jak jakiś, no, lis i to taki, co trochę sobie pojadł wcześniej. No i co, Pepe, może się popatrz tam, w tą stronę, w tamtą. Halo. O, i co myślisz?
A, nie podoba chyba ci się. Chyba chcę iść tam. Co ci się tam takiego podoba? Świnie? Gdzie on jest? A, jednak idziesz. O, kolegę nowego znalazłeś. Twoja nowa miłość. Mogę w sumie ją oswoić. Oczywiście, że się nie udało. To tak nie działa. A szkoda. Trudno. Czyli w sumie podsumowując, Pepe znalazł swoją nową miłość. Pomnika za bardzo albo nie widział, albo po prostu mu się tak nie spodobał, że po prostu nie chciał tego komentować. No także odcinek taki, powiedzmy, że na wpół udany. Piszcie, jak chcecie, co wy o tym myślicie. No oczywiście to jest posąg z diorytu, także za ładny wyjść nie mógł. Oczywiście dołożyłem tam jeszcze bloki żelaza na oczy, no bo mnie oczywiście stać. O dziwo, ale mnie stać. I jeszcze jako nos i te źrenice, chyba tak się to mówi. W każdym razie jako tą drugą część oczu i jako nos to dałem tam te cegły neterowe z twierdzy. Nie wiem, skąd ja je miałem kompletnie, ale skąd je wziąłem. Anyway, chyba będziemy pomału kończyć. Jeszcze gdzie jest moja papuga? Bo pamiętam, że miałem papugę. Czy ona się nie... Nie wiem, gdzieś sobie poszła. Uciekła mi czy co? Nie wiem. Ale jeszcze zerknijmy sobie tutaj na dół, czy coś się tu zmieniło. Wszystko prawie urosło. Farma jest powiększona. O, arbuzik. Zbierzmy go sobie. Świeży arbuz z hodowli. Bardzo ładnie. Marchewki, ziemnioki urosły. Ale powiedziałem gwarą. Ciekawe, ciekawe. Do kopalni chyba nie ma co zaglądać. No, ta podłoga, która była wymieniana. No i sławny pokój wigilijny. Wciąż tu jest strasznie dużo psów. Tylko 3 w sumie. Kiedyś było więcej o wiele. No dobrze, moi drodzy. W takim razie żegnam się z wami. Do następnego odcinka. Mówię strasznie dzisiaj gwarą jakoś. Cześć!